Siemano, tu Miron. W dniu dzisiejszym zagramy sobie w Chernobylite 2 Exclusion Zone. Wow. Grę raz tylko włączyłem, żeby zobaczyć, jak wygląda w chwili obecnej. Zaczniemy profil drugi. Zrobimy sobie <clears throat> szybkie ustawienia. Wszystko oczywiście na bardzo łatwe, żeby radować się przygodą, a nie utrudnieniami w chwili obecnej z gry. Zobaczmy, co mają do zaprezentowania twórcy. O, poczekajcie chwilkę, zobaczmy opcje, co tu mamy. Trzecia osoba, język. Czemu nie można język głosu zmienić? Niby polska gra, ale nie ma polskiego języka lektora, możliwości na razie. Przypominam, że gra jest co prawda w Early Accessie, więc podejrzewam, że póki co po prostu nie ma. No dobra, próba numer 2. Następne, następne, następne. Rozpocznijmy. Obejrzyjmy te piękne sceny. Trochę przycina z tego, co widzę. Chyba sprawdzimy ustawienia gry graficzne. W kwestii przypomnienia mamy tutaj <clears throat> kartę graficzną. Dobra. Zapomniałem, co ja mam. Muszę sprawdzić ustawienia. Mamy będzie wizualne.
Jojo. A więc tak, karta graficzna jest to AMD Radeon RX 7800 XT. Do tego mamy procesor AMD Ryzen 9 7900. W płycie głównej mamy zamocowane 64 GB RAMu. Więc aż dziwne, że przycina tak grę. Może być to spowodowane brakiem pewnie nowych driverów, które akurat dostałem informację, że powinienem ściągnąć. Ach, lubię. Aczkolwiek Adrenalina program pokazuje, że 61 FPS-ów mamy. No dobra, wróćmy do gry. Gra jest na Unreal Engine. Może to jest powodem. Zerknijmy jeszcze tutaj ustawienia. Gra nie jest na 4K, tylko jest w rozdzielczości HD. Ograniczenie klatek wyłączone. Włączmy ograniczenie 60, ustawmy. Może to się coś poprawi. Ping. Ustawienia ultra, zaawansowana jakość, niezrównoważona. Mamy wyłączone generowanie klatek. Dobra, zobaczmy. Ojojo, co tu się dzieje? Na takim sprzęcie takie lagi. Aż strach pomyśleć. No gubi klatki. Jeszcze zobaczmy ustawienia. Drugi raz. Dobra, zmniejszmy. Niech będzie płynne 30 klatek na sekundę. O, no jest poprawa. Może nie to, co byśmy chcieli, ale
Oi, love. Know you're busy, so I'll keep it short. Hey, best of luck on your first day at work.
mamy to, co możemy.
Dress sharp, make a good impression, and remember, whatever happens, this blasted Chernobylite won't be the end of us. Little Princess adores you. I love you too. We'll get through this together. Stay strong.
Coś ciągle jest nie tak w ustawieniach. Nieźle przycina. I jak widać gubi. Robi artefaktowo. Poprzednim razem tak mi nie robił. Wyposaż, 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 wyposaż. Nie to. Zobaczmy, jak to dało. Ale grafikę rozwaliło. O! Coś jest nie tak w grze. Nie załadowało wszystkiego. I teraz pytanie, czy to właśnie nie powoduje innych problemów. Widać, zarost mi cały czas skacze. Ale masakra. Co tu się dzieje? No zobaczmy, generowanie klatek niech zrobi. O, jakiś telefon do mnie dzwoni.
Znajomy próbował się dodryndać, nagrywa jakąś wiadomość. Miał mi dać znać, czy zdał egzamin. Oj, oj. No jak widać, coś jest nie tak. Poprzednim razem w tych cudscenkach miałem normalnie ich głosy. W chwili obecnej nie ma nic. A podejrzewam, że muszę coś zmienić w ustawieniach, zobaczyć w adrenalinie, czy są jakieś dodatkowe sterowniki, które trzeba pobrać. Najwyżej spróbujemy następnym razem po prostu za jutro jeszcze raz odpalić od początku grę, gdyż jak widać na załączonym obrazku, no niestety gra jest bardzo niegrywalna moim zdaniem. Na tych ustawieniach, które są w chwili obecnej zrobione. Więc jakby co, na chwilę obecną ciężko mi jest polecić grę, jeżeli ona tak się zachowuje, więc zobaczymy. Na razie wstawiamy to, żeby pokazać wam, że nawet na dość wysokim sprzęcie, jeżeli chodzi o to, co, tak jak mówiłem, posiadam, gra nie zachowuje się płynnie. Może to być wina sterowników, które trzeba pobrać w chwili obecnej, a może być to wina po prostu producenta gry, gdyż ciągle ją aktualizuje, biorąc pod uwagę, że jest to gra, która jest w wczesnym dostępie na Steamie. Jak na kwotę 30 funtów w moim przypadku, no nie wiem, czy warto by było kupować. Na razie łapka w górę i do zobaczenia w drugim filmie po aktualizacjach.